Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo spontaniczne nagranie prosto z lasu kabackiego, w którym jestem chyba po raz pierwszy. Chociaż nawet nie wiem, czy tutaj jeden filmik nie został nagrany na samym początku, ale sprawdzę sobie. To nie jest istotne. Jestem świeżo po odbyciu szkolenia, chyba to nie szkolenie, tylko trening interpersonalny, ale ogólnie praca z mężczyznami, 19 mężczyzn i troszeczkę czuję sobie tą energię prosto stamtąd. I to jest trochę źródło mojej inspiracji na poziomie emocjonalnym, ale na poziomie takim innym to chciałbym tutaj polecić kanał YouTube Kamila, który ma kanał Skurwysynizm bodajże. Bo tak się fajnie składa to wszystko tutaj, parę takich tutaj odbić i się styki połączyły, że parę filmików temu w filmiku pod tytułem Agnieszka Kozak DDL nawiązuje właśnie do tego Kamila, który na retreacie, który organizowałem, właśnie to chyba on stworzył nawet właśnie to Rogan DDL, o którym tam mówię. I w ostatnim filmiku troszeczkę tak przede wszystkim esencją jest chyba jakaś taka, nie wiem, frustracja, czy tak wyrażam to, że mi jest przykro, że wielu mężczyzn szuka sobie wymówek i horoskopów, jakichś takich subtelnych, zamiast się skupić na tym, co leży w ich kontroli, wziąć odpowiedzialność za siebie i po prostu ruszyć i robić rzeczy po prostu i uczyć się w tym czasie, w czasie tego procesu. I tak właśnie widzę, że to już drugi filmik Kamila, gdzie po prostu bierze kamerę i mówi rzeczy po prostu o swoim procesie. I tak też przesłuchałem sobie dosłownie 90 sekund tego filmiku, który wyszedł, gdzie bardzo ze mną rezonuje to, o czym mówi, o po prostu mozolnej pracy, o procesie, o powtarzalności, o pchaniu tego głazu. I chciałbym tak, żeby to było dosyć spontaniczne, krótkie <laughs> wideo, więc po prostu zostawię to tutaj, żeby tak polecić sprawdzenie kanału Kamila. Może akurat jego gadki do Ciebie trafią. Proponuję, żeby dać mu szansę, przesłuchać chociaż te 90 sekund, które ja przesłuchałem i dać temu szansę. Może to będzie coś dla Ciebie. I jakby przede wszystkim propsuję, że po prostu robi rzeczy. Już nawet nie chodzi o to, że mówi o procesie robienia rzeczy, że to daje wolność, z czym, tak jak mówię, bardzo ze mną rezonuje to, co powiedział przez pierwsze 90 sekund.
Ale samo to, że bierze sprawy w swoje ręce, bierze kamerę w swoje ręce i nagrywa filmik i się dzieli swoim procesem i jest to dla mnie inspirujące. Dziękuję Ci za to, Kamilu. I pozytywny przekaz. Zamiast się skupiać na frustracji, że szkoda, że inni nie robią tak, jak ja bym chciał, żeby robili, to szacun, że coś robisz i dzielmy się pozytywnym przekazem i taką właśnie mam energię. Pozdrawiam z Lasu Kabackiego. Trzeba narobić kroków, bo za 4 godziny mam samolot, więc trzeba zgłodnieć, żeby się bardziej najeść. Wiadomo, o co chodzi. Znaczy, jak ktoś tu jest długo i zna lore Macieja Angela, to wie, o co chodzi. A jak ktoś jeszcze nie zna, to może pozna. Zapraszam serdecznie, polecam serdecznie, pozdrawiam serdecznie, yo!